Dobry, dzień dobry, witamy z Radomska, baseny ogrodowe wkopywane. Co dzisiaj tutaj mamy? Basen Bali 6,30 na 3,15 na 155 głęboki. Wieziemy go do Austrii, do Grazu. Lubimy do Grazu wozić, bo tam zawsze fajny jakiś basen jest zamówiony i ten basen jest w wersji plus, czyli dodatkowo wzmacniany w kolorze biało-kremowym. I dlaczego klient zamówił ten basen? Bo nie ma dużego ogrodu, ale ma dużą rodzinę i bardziej rekreacyjnie. Dwa siedziska wtopione, tutaj można sobie siedzieć. Bezpieczne zejście antypoślizgowe. Tutaj dodatkowe siedziska. Klient zamówił oświetlenie LED multikolorowe, dwa skimmery na mocnej filtracji inwertorowej, pompę ciepła, elektrolizer soli, czyli posoli wodę i woda będzie dezynfekowana przez automat, pompę ciepła do ogrzewania, to już standard i zadaszenie. Kwadratowe zadaszenie, które będzie niskie, eleganckie, więc to ładujemy w tej chwili do Austrii. Z Radomska wyjeżdża kolejny basenik wkopywany poliestrowy.